No wiem, wiem. Księga ulicy mówi jasno. Kto cię lamusem nazywa, ten po ryju obrywa.
Cię frajerem nazywa.
To co robimy? No co? Szybkie solo przed klubem i wracamy pić. Alright.
No dobra, najpierw zasady. Dozwolone jest wszystko, oprócz dzwonienia na psy. Walczycie dotąd, aż jeden odklepie w matę. Wszystko jasne?
Jasne, jasne. Czej, czej.
No.
Ale jak Aro będzie klepał w matę, jak bijemy się na asfalcie?
Jezu, to w asfalt wszystko jedno.
Poza tym jedyne, w co będę klepał, to twoja japa. <laughs> Akurat.
Dobra, uwaga. Trzy, cztery...
Czej, czej, czej.
Co znowu?
A w jaja też można walić? <laughs> Pewnie, że można i tak nie trafisz. Chińska meta zrobiła swoje.
Gotowi?
Gotowi.
No to ogień! Ale mu szczena chrupnęła jak przeguby w golfie. Cios przebił gardę. Idź po furę, trzeba go zawieźć do szpitala.
Nie tak szybko, Walu. Najpierw musimy opić spotkanie.